Wypadek, który zdarzył się na początku lutego bieżącego roku w Żmigrodzie, województwo wrocławskie, poruszył całą opinię małego miasteczka. Uczeń klasy drugiej szkoły gminnej w Żmigrodzie został silnie uderzony oderwanymi w czasie jazdy kołami pędzącego samochodu marki Star. Dla nas ten wypadek stał się pretekstem do rozważań o bezpieczeństwie dzieci dojeżdżających i dochodzących do szkół.
Proszę pani, stało się to na pani oczach. Proszę nam opowiedzieć, jak to było.
Wracałam z pracy z dziećmi, mam czworo dzieci, właśnie ulicą Wrocławską. No i jechał samochód, jechał po tej stronie ulicy, myśmy szli po tej stronie chodnika. Raptem koło urwało się i potrąciło mego syna, który upadł, no i stracił przytomność. To był samochód duży z naczepą, który właśnie jechał do Roszarni, do naszego zakładu. No i on się nie zatrzymał, jechał w dalszym ciągu. Akurat pech chciał, że nas to spotkało.
Jak mały się czuje, jak to odebrał, jak to przeżył?
Mały w tej chwili jest już po leczeniu szpitalnym. No, obawiam się, że może jeszcze jakieś skutki będą. Na razie nic nie widzę.
Chodzi już do szkoły?
Do szkoły chodzi. No, jeszcze z pamięcią nie bardzo. Jakoś tak nie wszystko zapamiętuje, ale jakoś stara się.
Ma pani dwoje dzieci w wieku szkolnym. Jak pani troszczy się o ich bezpieczeństwo dojścia do szkoły?
Teraz już chodzę z nimi i jakoś martwię się, ale to jest taki przypadek, że naprawdę może spotkać każdego i chociaż się człowiek opiekuje, a jednak może spotkać.
Czy pani sądzi, że okolice szkoły w Żmigrodzie są niebezpieczne?
Chyba tak.
Na czym polegałoby to?
No tutaj jest na przykład dzieci ze szkoły wybiegają bardzo często do tego sklepu. Samochody jeżdżą, bo to jest trasa główna. No i te dzieci jakoś nie są zabezpieczone.
Porucznik Tadeusz Kobielański i chorąży Kazimierz Turek, pracownicy posterunku MO w Żmigrodzie. Jakie były przyczyny wypadku przy ulicy Wrocławskiej w Żmigrodzie?
Chodzi o wypadek dziewięcioletniego chłopca Witolda Tęczy. Nie był to typowy wypadek, jaki się zdarza na drodze. Można powiedzieć, był to przypadek. Samochód ciężarowy marki Star C200 wraz z naczepą nadjechał z tyłu idących i w trakcie jazdy od samochodu tego oderwały się bliźniacze koła od naczepy. Jedno z kół wpadło na prawy chodnik dla pieszych i zatrzymało się o znajdujący się tam budynek, natomiast drugie koło bliźniacze swoim rozpędem wpadło na lewy chodnik dla pieszych i uderzyło idącego.